Nie boją się banału, kiedy mówią, że dostali drugie życie. Żyją dzięki temu, że ktoś oddał im serce. I chcą z tego życia czerpać pełnymi garściami. Osoby po przeszczepach serca z całej Polski już po raz ósmy spotkały się na zjeździe w Zduńskiej Woli.
One tego nie pokazują, one się bawią e, tak jak każde inne dziecko, tak jak wszystkie inne dzieci i one tego potrzebują. Oni chcą funkcjonować tak jak my wszyscy. Oni chodzą do szkoły, oni ćwiczą, tak jak dzisiaj jeżdżą na, jeżdżą na koniach, próbują tych swoich pierwszych kroków. Przez to chcemy im pokazać, że to też mogą robić. I oni też chcą normalnie pracować jak wszyscy, a mogą to robić.
Ula ma cztery i pół roku, jest otwarta i wciąż zajęta. Wszystko ją interesuje, wszędzie musi zajrzeć, więc mama nie ma chwili odpoczynku.
Ja mm, rysuję, maluję.
A teraz przed chwilą co robiłaś?
Jechałam na koniu.
I to nie jeden raz, bo Ula korzysta z każdej okazji do robienia czegoś nowego. Na przykład poczęstowania konia cukierkiem. Pani Kasia pamięta jednak, kiedy usłyszała, że jej córeczka ma chore serce. Czuła się wtedy strasznie.
Dramatycznie, ale los się do nas uśmiechnął. Wygrałyśmy więcej niż w szóstkę, bo to nie jest, to jest taka potrójna, poczwórna szóstka.
Ula miała przeszczepione serce, kiedy skończyła dziewięć miesięcy. Dziś zachowuje się jak każda inna czterolatka. Lubi się bawić, łatwo nawiązuje kontakty. Zapomina, że codziennie musi przyjmować lekarstwa, bez których jej organizm odrzuciłby przeszczep.
Ula jest ugodowa kobieta, przyjmuje wszystko, co, co trzeba. Bardzo lubi badać krew.
To dobrze, bo dziewczynka jeździ na badania raz w miesiącu. Osoby po przeszczepach serca spędzają w szpitalu bardzo dużo czasu. Najpierw przed operacją, kiedy czekają na nowe serce. Kasia i Sebastian tak właśnie się poznali.
Ja wtedy leżałem chory, a Katarzyna akurat miała biopsję, czyli zabieg.
Biopsję. Tak. Ja już byłam drugi rok po przeszczepie. No i tak jakoś.
Dziś są parą. Łatwiej im razem zmagać się z codziennymi kłopotami. Nie muszą tłumaczyć, dlaczego źle się czują. Wiedzą, że mają ograniczenia, których nie wolno lekceważyć. Sebastian wciąż pamięta te dwa miesiące, kiedy dwa lata temu jego własne serce odmówiło pracy.
To nie był łatwy czas. To był czas, jakby to powiedzieć, w zamknięciu, w czterech ścianach, przykuty do łóżka, nie mogłem, nie mogłem się ruszać, nie mogłem wstać. Mimo to Miła atmosfera w szpitalu pomagała mi jakoś przeżyć ten trudny okres.
W Polsce na przeszczep czeka dwudziestu czterech małych pacjentów. Piotr Łapa towarzyszy takim osobom jak Ula czy Sebastian w tym okresie oczekiwania. Jest kardiologiem dziecięcym w Śląskim Centrum Chorób Serca w Zabrzu. Wie, że to czas bardzo trudny zarówno dla pacjentów, jak i ich bliskich.
Ta świadomość jest bardziej po stronie rodziców. To oczekiwanie na dar serca dla swojego dziecka to jest oczekiwanie rodziców, patrzących na to, jak ich dzieci z dnia na dzień tracą siły, są coraz słabsze i coraz mniej wydolne.
Wiedzą, że otrzymali dar dzięki wielkiej odpowiedzialności i wrażliwości ludzi, którzy stracili własne dzieci. Nie chcą tracić ani chwili, dlatego chętnie od ośmiu lat przyjeżdżają na zjazdy do Zduńskiej Woli. Imprezy odbywają się dzięki determinacji grupy ludzi o wielkich sercach.
Dopóki będziemy mieli tylko siłę, dopóki będziemy tylko mogli, na pewno te zjazdy będą tutaj w Zduńskiej Woli organizowane. Jak patrzymy na te dzieciaki, jak patrzymy, jakie to jest dla nich ważne, żeby oni mieli możliwość się spotkać, żeby po prostu ze sobą pobyć te trzy dni, to jest to dla nas tak ogromną radością, że zrobimy wszystko, żeby to trwało jak najdłużej.
Te spotkania to okazja do rozmów o codziennych problemach. Wśród przyjaciół łatwiej znaleźć odpowiedzi na trudne pytanie, dlaczego ktoś musiał umrzeć, żebym ja mógł żyć. Oni to rozumieją, bo sami przez to przeszli. No i można po prostu dobrze się bawić. Ludziom zdrowym takie imprezy mają uświadomić, że oddanie narządów bliskiej osoby, która odeszła, to największy dar dla drugiego człowieka.